Piasta Halo Super Drive. Posłuchajcie, jak brzmi. Witam serdecznie na kanale Ciężki Handel. W dzisiejszym odcinku ten przepiękny rower marki Santa Cruz skonwertowany do Slope Duro. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Santa Cruz Bronson z roku 2019, stojący na kołach 27,5, rozmiar ramy L, rama w całości z karbonu, zarówno przedni, jak i tylny trójkąt. Zaczynając od kokpitu, jest to kierownica Ride High Barktech ze wzniosem 50 mm i szerokością 800. Gripy Vansa typu wafel, klamki Guide RE, nie są to typowe hamulce Guide R. Mostek również Barktech, tutaj cały kokpit mamy od tej firmy. RockShox Yari o skoku 160 mm z regulacją kompresji i reboundu. Niestety pojawiły się na nim zarysowania, ale ja już to testowałem i nie przeszkadza to w żadnym stopniu w jego pracy. Ok, tylny amortyzator to RockShox Super Deluxe Ultimate z regulacją kompresji, reboundu i lockoutem. Koła Halo Ridgeline, piasta to Super Drive, skonwertowana na single speed, korby E13 w rozmiarze 165 mm, czyli tak typowo pod Slope Duro, no i pedała DMR V6 kompozytowe. Rama posiada tutaj też również zarysowanie. Z tej strony przypuszczam, że to była ta sama gleba, w której ucierpiał widelec i bok tej ramy. Po tej glebie właściciel zdecydował się na oklejenie całej ramy folią ochronną. No, na nieszczęście dopiero po glebie, no ale to mamy zrobione i poza tym zarysowaniem rama jest w idealnym stanie, nie ma żadnych odprysków lakieru ani dodatkowych zarysowań, już nie wspominając o wgniotach i tak dalej. Siodełko Barktech, bardzo fajne siodełko, miałem je w dirtówce, bardzo ono przypomina klasycznego Chromaga, ale jest takie trochę milsze w dotyku, bo to jest taki jakby materiał. Do zestawu, do tego roweru dodaję sztycę regulowaną, przerzutkę SRAM GX 12 rzędów i kasetę 12-rzędową. Także jak ktoś by chciał skonwertować ten rower z powrotem do trybu enduro, no to można sobie to zrobić. To już chyba wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że nic nie ominąłem. Zapraszam na krótkie jazdki. Mam niestety tylko nagrania z GoPro, ponieważ byłem sam i też czas gonił, jak zwykle. Dodam, że ja chętnie bym sobie ten rower zostawił, ale dla mnie jest on dosłownie za szybki. Za szybki. Dobrze słyszeliście. Testy.
Byłbym zapomniał o ważeniu.